Siemanko wam wszystkim. Yy, to jest pierwszy odcinek prezentacji tekstur paków. Okej. Okay. To jest tekstur pack Faithful, czegoś tak. Yy, będzie link w opisie, oczywiście. No i dobrze, zaczynajmy. Ten tekstur pack właściwie nic nie zmienia. Po prostu jest piękniejszy. Pięć razy. Widzicie, ten dirt ładniejszy, cobblestone, drewno, wszystko. To, to, ruda złota, żelazo, węgla, drzewa, pnie, gąbka, szkło i wszystko jest ładniejsze. Dobra, dobra. Przyjadę tak. Jeszcze raz za chwilę, drugi z powrotem, żebyście wszystko ładnie widzieli. Co? Dobra, to był lód. Nie wiem, co się z nim stało. Okej. To jest po prostu wszystko piękniejsze. Tak, woda, woda, lawa, ogień. No i widzicie, tak to wszystko wygląda. Hmm. No i co tu więcej gadać, po prostu wszystko jest piękniejsze. Pięć razy. Hmm. Tak wygląda broń. Od razu ładniej. Tak wygląda kilof. Też ładniej. Tak wygląda siekiera ładniej. Tak wygląda łopata ładniej. Tak wygląda ładniej motyka. Tak wygląda łuk. Strzela. Tak ładniej, lepiej. Tak wygląda strzała. Ogólnie wszystko ładniej wygląda. No. Do zobaczenia w następnym odcinku lub prezentacji tekstur paków. Cześć, na razie, do zobaczenia. To był Przemek.